Witaj w blasku, La Luna. Dziś nie będziemy się żegnać. Dziś będziemy czuć. Pozwól sobie na tę chwilę słabości, która jest twoją największą siłą. Zamknij oczy. Chcę, żebyś przypomniała sobie zapach powietrza tamtego dnia, gdy zrozumiałaś, że go kochasz. Pamiętasz? Przenieśmy się tam. To wasze miejsce. Może to park, może pokój w akademiku, a może plaża o zachodzie słońca. W świecie La Luna czas nie istnieje. Wszystko jest tak żywe, jakby minęła zaledwie sekunda. Czujesz ten dreszcz. To twoje serce wie, że on się zbliża. Nie bój się tego uczucia. Nie duś go. Pozwól sercu zabić mocniej. Raz, dwa, trzy. Widzisz go. Stoi tam i patrzy na ciebie tym wzrokiem, który sprawiał, że miękły ci kolana. Nie ma w nim gniewu, jest tylko zachwyt. On czeka na twój ruch. Podchodzisz do niego. Dzielą was centymetry. Wyciągasz rękę i czujesz ciepło jego skóry, to takie realne. W tej wizualizacji możesz zrobić to, o czym marzysz w ciche noce, możesz się wtulić. Poczuj, jak jego ramiona obejmują cię mocno, bezpiecznie, jakby chciał cię ochronić przed całym złem tego świata. Poczuj zapach jego perfum, który tak dobrze znasz. Jego oddech na twoich włosach. Słyszysz jego głos, nie słowami, ale sercem. On szepcze ci do ucha. Jesteś piękna. Nigdy o tobie nie zapomniałem. Ta część mnie zawsze będzie należeć do ciebie. Poczuj, jak te słowa wlewają miód w twoje pęknięcia w sercu. To nie sen. To pamięć miłości, która jest wieczna. Pozwól sobie na łzy. Niech płyną. To łzy wzruszenia, że coś tak pięknego ci się przydarzyło, że potrafiłaś tak kochać. Trwajcie w tym uścisku bez pośpiechu. Tylko ty i on.
Ta chwila jest wieczna, bo zapisała się w swojej duszy. Nawet gdy otworzysz oczy, ciepło jego uścisku zostanie na twojej skórze. Popatrz mu w oczy ostatni raz tej nocy. Uśmiechacie się do siebie. To nie jest żegnaj. To jest dziękuję, że byłeś moim cudem. On puszcza twoją dłoń powoli z czułością. Rozpływa się w srebrnym świetle księżyca, stając się częścią gwiazd, które nad tobą czuwają. Jesteś pełna miłości. Jesteś zdolna do wielkich uczuć. Zabierz to ciepło ze sobą do snu. On tam będzie w twoich najpiękniejszych wspomnieniach, zawsze będzie twój. Dobranoc. Dobranoc.